Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w poniedziałek w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Moi drodzy, dzisiaj mamy środę, z tego co się tutaj chyba zdążyłem y, ogarnąć. <laughs> Także kolejny odcineczek Stardew. I moi drodzy, cóż dzisiaj pójdziemy zrobić? Właśnie, to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ sam nie wiem. Natomiast, y, moi drodzy, jeżeli chodzi o zadanka, jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby tutaj wszystko pięknie, ładnie skończyć. Um, tylko teraz tak. Ja jeszcze muszę jedną rzecz, wiecie co, zobaczyć. No tak, potrzebujemy Large Goat Milka, więc jeżeli o to chodzi, to poczekamy, aż kozy zaczną dawać mleko. Jeżeli będzie Large Goat Milk, od razu to oddamy. Możemy też oddać, no nie, miodu jeszcze nie możemy, ale mam zostawioną jedną galaretkę, mamy na pewno jeden goat cheese, więc myślę, że tutaj nie będzie większych problemów, żeby oddać i będziemy mieli odblokowaną szklarnię. To tutaj nawet nam się zrobiło troszkę więcej galaretki, więc ja sobie ją, wiecie co, właściwie to może ją sobie zostawię nawet. Nie będziemy tutaj zbytnio kombinować. No dobra, ale <clears throat> dzisiaj nam widzę nic nie wyrosło. Zobaczmy, co tutaj mamy. O, nowe wędki. To wiecie co? Wydaje mi się, że dobrym... Dobrze by było zakupić nową wędkę, zważywszy, że to jest ta najlepsza możliwa dostępna w grze, czyli iridiowa. Więc myślę, że tutaj będzie całkiem miło i sympatycznie. Dodatkowo, jak tylko, słuchajcie, będziemy mieli to lepsze mleko, od razu pójdziemy do Community Center i oddamy te rzeczy, które gdzieś tam mogę oddać, więc tutaj trzeba, musicie mieć to na uwadze. I chyba w następnym odcinku raczej na pewno wykluje nam się dinozaur, więc będziemy mogli oddać jajko do e, oczywiście naszego muzeum. Dobra, krów na razie nie wypuszczamy. O, zaczynają dawać mleko. Zaczynają dawać mleko. <clears throat> Jezus, jakaś chrypa mnie tu wzięła. Dzień dobry. No niestety mamy zwykłe mleko. Nie jest żadne large. Także może być. Oj, kuski, kuski, mogłybyście mi dać, ja bym się nie obraził, kurczę. Nie obraziłbym się, ale wiecie, różnie bywa. Dobra, moi drodzy, my dzisiaj będziemy tutaj sobie standard... A co tu się wydarza? Podlewamy, halo. O, i widzę też, że mamy korny nam powyrastały. Miód, słuchajcie, będzie dostępny za parę godzin, więc będzie on dostępny już teraz. Natomiast, hmm, no nie no, szklarnię musimy mieć tak na dobrą sprawę już na zimę, także myślę, że tutaj, co jest z tym klikaniem? Coś mi się myszka chyba psuje. No dobra, nieważne. W każdym razie miód będziemy mieli, może trochę źle zrobiłem, że nie zrobiłem, albo ewentualnie zrobimy może jeszcze jeden ul, ewentualnie, wiecie co, żeby zaoszczędzić troszeczkę pieniędzy, O kurde, my tutaj nie zasali-, zasadziliśmy tego. I tu mamy jeszcze amarant do ogarnięcia, kurczę. Em, no dobra. Mm, będzie trzeba coś ogarnąć. Natomiast słuchajcie, zostało nam z tego co widzę jeszcze chyba dwanaście dni. Nie wiem, czy dobrze, nie wiem, czy dobrze ogarniam, ale chyba dwanaście dni jesieni nam zostało, więc też będziemy musieli takimi malutkimi kroczkami się troszeczkę, e, no cóż, sprężać. Tylko że właśnie nie mamy wody. Natomiast muszę koniecznie też pamiętać o tym, żeby ogarnąć y, całą trawę ściąć, żebyśmy mieli pełne silosy, żeby wiecie, potem nie było właśnie problemów na przykład z karmą. E, więc to będzie trzeba na pewno zrobić. I teraz tak, ja myślę, że jeszcze możemy spokojnie tutaj te owoce pozbierać, bo chyba nawet... A nie, są dwa. Wiadomo, jeżeli chodzi o te drzewa, możemy czekać trzy dni maksymalnie, one codziennie nam coś tam dają, a natomiast nie wiem, albo co drugi dzień, albo co trzeci dzień, w zależności od tego, czy ktoś z was pamięta, że coś takiego ma, bądź nie. Nalejmy w ogóle kotu do miski wody, chociaż tak na dobrą sprawę to w ogóle nie ma się nijak do całej rozgrywki, bo to nam nic totalnie nie daje, a szkoda. Dobra, to teraz tak. Um, ja tam miałem kilka wolnych miejsc, więc będziemy musieli to zrobić, tylko teraz wygląda sytuacja w następujący sposób. Przede wszystkim oddajemy Goat Milka, Large Egga, Large Egga, Large Milka, właściwie wszystko mogę tu oddać oprócz tego zwykłego mleka, bo je sobie akurat zostawimy w lodóweczce. E, co do owoców to standardowo zostawiamy, e, grapy również wszystkie zostawimy, bo będziemy je przerabiać na wino. Um, eggplanty, czyli bakłażany, no niech zostanie sobie te pięć sztuk tutaj. Korna mamy dwadzieścia, więc nie będziemy. Właściwie te złote rzeczy mógłbym posprzedawać, chociaż może na razie nie. Bo wiecie, zawsze możemy je przerobić na ewentualnie jakieś wino bądź przetwory. I tutaj właśnie też chyba bardziej, wiecie co, wolałbym skupić się chyba na przetworach. Chociaż nie wiem jeszcze, nie wiem jeszcze, to zobaczymy, więc może te złote zostawię, tylko te srebrne posprzedajemy. E, I mamy jeszcze mleko, ale mleko to zostawiamy w lodówce. Także mamy siedem, wow, to jest nawet więcej niż bym chciał, żeby było. Dobra, a całą resztę sprzedamy. Mamy trzydzieści siedem tysięcy, więc to nie jest mała kwota tak na dobrą sprawę. E, dobrze, to idzie do sprzedania. Jeszcze tak zerknijmy, czy tutaj nam się żadna żywica nie zrobiła, bo mm, tu się w ogóle jakiś krzaczor zrobił. Gdzie jest w ogóle środa? Ja nie wiem, czy czasem dzisiaj są sklepy niezamknięte, żeby było śmieszniej. A, dobra, gdzie jest moja ta... Bo jeszcze amarant trzeba ściąć, tutaj jest. Dobra, my na pewno tą lepszą konewkę kupimy, więc... Boże, konewkę. E, wędkę, więc tutaj bądźcie pewni na stówkę, że na pewno to ogarniemy. Natomiast tak, e, nie za bardzo wiem, co tu jeszcze zasiać, kurczę. Bo mamy trochę miejsca. Czyli mamy osiem miejsc, tak? Tak.
Mamy osiem miejsc, razy dwa to jest szesnaście, czyli szesnaście, szesnaście możemy rzeczy zasiać, więc myślę, że coś sobie wybierzemy. O ile oczywiście będą sklepy otwarte, no bo jeżeli nie, no to już mówi się trudno. Dobra, amarant zostawiam, a ten, który tutaj mamy, to sprzedam. Co prawda jutro, z tego co zauważyłem, Marni ma urodziny, ale ona nic z amarantu nie potrzebuje, także niech to wszystko idzie do sprzedania. Dobra, teraz tak. Przejdziemy się standardowo jeszcze tutaj po okolicy, zobaczymy, czy coś nam gdzieś nie wyrosło, ale już widzę, że nie. No i jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyjdzie z tymi burakami, bo musimy je dostarczyć dla burmistrza do lodówki, więc zobaczymy. O, idzie Hali. W sumie mogłem Poppy... A, już dupa. No i jest zadanko, ale ja już to zadanie widziałem i to jest zadanie dla Sandy. I powiem wam tak, średnio się to opłaca robić, dlatego że za to zadanie dostaniemy sto osiemdziesiąt, z czego i tak musimy wybulić pięćset na to, żeby się w ogóle dostać na pustynię. <laughs> Więc wydaje mi się, że pod tym względem to jest totalnie, ale to totalnie nieopłacalne. No ale to jest tylko taka moja, <clears throat> wiecie, wewnętrzna, yy, chciałem powiedzieć diagnoza. Nie diagnoza, tylko kalkulacja. O, może w ten sposób. Dobra, na plaży widzę, że dzisiaj jest kupa i nie, więc tutaj nic za bardzo nie jesteśmy w stanie ogarnąć. A szkoda, a szkoda. Ale oczywiście nie zabraknie nam kupna nowej wędki u Williego, także będziemy mieli wędkę Iridium, e, dzięki czemu będziemy mogli do niej włożyć i spławik, e, i jednocześnie e, przynętę. Więc ja ją tutaj na sto procent kupię. To jest Iridium Rod siedem i pół tysiąca. Nie jest to mega drogie, więc czemu by tego nie kupić? Um, także myślę, że teraz wędka, no troszkę łatwiej nam pójdzie łowienie, no bo chociaż w sumie nie wiem, czy jest jakaś różnica pomiędzy wszystkimi wędkami. Chyba tylko taka, że możemy do jednej włożyć spławik, do drugiej włożyć jeszcze przynętę. I to jest chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, że, że, że cała kalkulacja tutaj. Dobra, zobaczymy, czy jest otwarty sklep. Mam nadzieję, że tak. O, tak myślałem, że jest zamknięty. To wiecie co? Trudno. Pójdziemy, kupimy pierwszy raz w Joja. Dlatego, że no jednak chciałbym tutaj ogarnąć. Chociaż powiem wam szczerze, że po pierwsze, w Joja jest trochę drożej, tak mi się przynajmniej wydaje. Natomiast um, nie wydaje mi się, żeby było to jakoś, wiecie, tak na raz jakiś duży problem. Dobra, to siedem dni, grape, jamy dziesięć dni, to właściwie może wiecie co, no amaranto to tam jeszcze mamy, tam nam jeszcze troszkę posieje się. cztery cztery to jest osiem, więc bok choy teoretycznie też. Kurczę, nie mam tej tabelki odpalonej.
Teraz nie wiem, co tutaj naj-, najlepiej, najlepiej nam wyjdzie, ale wydaje mi się, że chyba, że bok choy, więc kupię tego szesnaście razy dwa to trzydzieści dwa. Nie, wróć. No dobra, jak już kupuję, to kupuję. trzydzieści dwa, dobra. Domyślam się, że w następnym dniu pewnie i tak jeszcze będziemy musieli tutaj przyjść, znaczy ogólnie do sklepu zakupić, bo jeśli dobrze pamiętam, to chyba nam tam brakuje jeszcze. Znaczy, w sensie wyrosną nam na następnym dniu tam niektóre rzeczy. Także zobaczymy. No wiecie, najważniejsze w Stardew tak na dobrą sprawę jest tylko i wyłącznie to, żeby te rzeczy ogarnąć na tyle, na ile są możliwe. Czyli tak wyliczyć, żeby ten ostatni dzień był ten ostatni dzień, kiedy dana rzecz może wyrosnąć, bo w innym wypadku będzie niestety problem. No dobra, a ja myślę, że my sobie, słuchajcie, pójdziemy do kopalni, dlatego że chciałbym porobić więcej kegów, a do większej ilości kegów potrzebuję żelazo i miedź. Więc e, dobrze by było to zrobić. Także myślę, że mam nadzieję w sumie, <laughs> że damy radę. Copper chyba mam w jakichś tam ilościach, takich może nieszczególnych, ale zawsze, chociaż... O, ja wiem, co my mieliśmy, słuchajcie, zrobić. Ja miałem znaleźć kwarc, ten czerwony, więc w sumie może dobrze... Jak w ogóle dzisiaj jest? You are not feeling lucky. Świetnie. Dobra, dajmy trzydziesty piąty. No tutaj to raczej nie. sześćdziesiąty. Nie, to powinno być na tych, tych poziomach. Tu powinien być gdzieś Fire Quartz. No jest oczywiście złoto, aczkolwiek złoto to jak wiadomo średnio jest i tak potrzebne, bo na razie wszystko to, co mamy, mamy, więc nie będziemy się tutaj zbytnio ogarniać. Natomiast ten Fire Quartz bym z wielką chęcią zdobył. Chociażby i wiecie, jedna sztuka tak na dobrą sprawę nam wystarczy. Więcej jest totalnie niepotrzebne. Dobra, jest zejście. Powiedzcie, że będzie gdzieś Fire Quartz. <clears throat> Halo, Fire Quartz! Aha, mamy zejście niżej, ale wiecie co? Zerknę, czy tutaj czegoś nie ma. Bo w sumie tylko Fire... Nie, nie ma nic. Dobra, to schodzimy niżej, dopóki nie znajdziemy Fire Quartza. Widzę też, że trochę złotem się tutaj posilimy, ale to i tak nie jest to, po co ja przychodzę tutaj w dniu dzisiejszym. No i tu, o, tu jest jeszcze Alakrobus. No dobra, jest złoto, ale ja bym chciał zejść jeszcze niżej. Tylko wiecie co? Pomimo tego, że w ostatnim odcinku udało nam się ogarnąć Stardropa, to i tak energia spada bardzo, bardzo szybko. Mogę prosić o zejście w dół? Halo Stardew! Proszę o zejście w dół.
W ogóle jak dobrze pójdzie, to zaraz wbijemy poziom miningu. Tylko nie podoba... O, jest, dobra. Dzień dobry. I jest Fire Quartz, ale tu widzę, jeszcze mamy trochę złota, więc no... Aż wiecie, żal by było to po prostu pominąć, prawda? Tu mamy chyba jeszcze diamenty nawet. I level up wbiliśmy, sympatycznie. Jestem ciekaw, co się na tym siódmym, nie, ósmym już poziomie dostaje. <clears throat> O, mamy kraba. I mamy też bombę, dobra. Ale wiecie co? Ja stąd wychodzę. I teraz tak, musimy cofnąć się na poziomy najlepiej trzydziesty. I przejdziemy sobie za chwileczkę, bo tutaj widzę, że jest tego dużo. No niestety są tutaj też te takie szkielety ala. Ale widzę, że jest bardzo dużo kupera. I mam też zejście na dół od razu, ale może jeszcze tutaj zajrzymy. E, dobra, nie wydaje mi się, żeby coś było, więc chodzimy niżej. Tu jest kwarc zwykły. Ja bym wolał copper ore. Plus jest taki, że na tych, wiecie, wcześniejszych poziomach, jakby to powiedzieć, nie ma w ogóle problemu z, ze zniszczeniem tych wszystkich, kurczę, kamyczków, bo wszystko spada na raz. Dobra, schodzimy niżej. Mm. Dwie sztuki, mało. O, ale przynajmniej mamy zejście w dół. Kolej. O, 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 panowie, ile was tu wyszło dzisiaj. Dobra, teraz pytanie, czy będzie coś więcej. Ah, dobra, jest ósma dziesięć, ja muszę pamiętać, że musimy jeszcze posadzić, e, jeszcze musimy posadzić bokczoje. Więc żebyśmy się tutaj zaraz nie obudzili, że tak powiem, z ręką w nocniku. I ja myślę, że mogę już stąd wyjść na poziomy pięćdziesiąty piąty plus. Są węglaczki. Bardzo mnie to cieszy. Natomiast nie ma żelaza, które też jest mi potrzebne. O, ale udało mi się znaleźć zejście. Um, nie mam za bardzo też co zjeść, ale powiem wam tak. Mamy bardzo duże, ubogie, ubogie to wszystko dzisiaj. No w żelazo na pewno jest ubogie. Zobaczcie, no rozwaliliśmy jedną i wypadła nam tylko jedna sztuka. Bardzo, bardzo biednie. Dobra, wyjdźmy stąd. E, jest dziewiąta dziesięć, więc jeszcze mamy chwileczkę.
Aha, i tu jest kolejne miejsce, w którym nic nie ma. Dodatkowo... O, tu jest diament. To małe pocieszenie. O, jest dużo żelaza, okej. Dobra, można powiedzieć, że teoretycznie troszeczkę zmieniłem zdanie. Tylko że właśnie energia to jest ta rzecz, która nam się zaraz skończy. Chodź tu, netoperku. Oczywiście musiałem za każdym razem od niego oberwać, bo przecież jak żeby inaczej. Dobra, i to jest chyba niestety ostatnie żelazo, jakie jestem w stanie zdobyć. Wiecie co, ja nie mam naprawdę nawet ani jednej rzeczy, którą jestem w stanie... No nie, Winter Rota możemy zjeść. Dobra, to ja go spróbuję zjeść. Tylko że dobrze by było, gdybyśmy znaleźli od razu zejście w dół. Ale też musimy się śpieszyć, bo czasowo stoimy bardzo źle. I znając życie, zaraz mi się skończy energia i zejścia nie znajdziemy. Prawie na sto procent jestem pewny. Jest zejście. Um, są węglaki. To może chociaż je dziabnijmy. No ale tak, nawet jeżeli będzie tutaj żelazo gdziekolwiek, ale nie ma, no kurczę, jaka lipa. Dobra, wychodzimy stąd, szkoda czasu. Szkoda czasu, bo jeszcze trzeba bokczoje zasadzić, a jesteśmy już naprawdę troszkę kiepsko, jeżeli chodzi o czas, bo jest jedenasta dwadzieścia. Ehm, także dobra, ja zaraz wszystkie rzeczy zapakuję, tylko tak, po drodze musimy na pewno Fire Quartz dać do krystalarium i krystalarium będę musiał przesunąć trochę bliżej skrzynki, żeby automatycznie mi tutaj wszystko wpadało. Ale w pierwszej kolejności to tak, zniszczmy to. Um, dobra, postawimy go tak i wkładamy to. Dobra, niech się robi. Um, I teraz szybko jeszcze trzeba zasadzić bokczoja. Także tutaj no też nam powyrasta więcej trochę. Dobra, i jeszcze tutaj, dobra. I mamy oczywiście w zapasie w razie W. Także dzisiaj wydaje mi się, że chyba nam się całkiem spoko udało. I widzę, że ta trawa, całe szczęście, że wrzuciłem sobie właśnie moda, który powoduje to, że ta trawa rośnie na tym, bo powiem wam szczerze, że gdyby nie rosła, to ja bym miał naprawdę duży problem i aż się dziwię, dlaczego to jeszcze nie jest, wiecie, gdzieś tam <clears throat> tak na dobrą sprawę zaimplementowane w grze. Bo no nie ukrywam, że moim zdaniem takie coś akurat, no to chyba raczej powinno być, no bo to jakoś, wiecie, nie ułatwia zbytnio gry, a jest użyteczne, jakby nie patrzeć. Dobra, wrzucamy wszystko, więc tu węgiel to na pewno nam się będzie kończył. Frozen Tear yy, i cała reszta to już raczej do domu, oprócz klamów, bo klamy sprzedajemy.
No. Także ładnie się dzisiaj udało, ładnie się dzisiaj udało wszystko ogarnąć. Dobra, wsadźmy to tutaj. E, to też wędka, no to oczywiście jest nasza nowa, więc ją wymienię i tutaj cała reszta jest. Dobra, to co? Ja myślę, że idziemy spać, także moi drodzy, ja wam za dzisiaj wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli wam się podobało, pamiętajcie zostawić oczywiście łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Oj, możemy robić mega bomby. Wpadajcie też na wszystkie S M ki, czyli social media, linki macie oczywiście w opisie, a ja dziękuję również moim wszystkim wspierającym. Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, cześć, miłego poniedziałku, pa!